W ogóle, Kuba, marker nie na ten sznurek założyłeś.
No tak, mówiłem o tym wczoraj. On, znaczy on jest na dobry sznurek.
No. Nie, on jest na pętlę.
E, jeśli, jeśli to...
No, wiesz, ja, ja dobrze założyłem chyba jednak ten marker.
Co ty, ty zrobiłeś w ogóle do, na dwumetrowy i tam był koniec. To był kamień, to był koniec.
Dobra, no nieważne.
Tam nie złamane.
W każdym razie na tym nurkowaniu zanurzyłem się do głębokości sto, maksymalnej sto dwadzieścia dwa metry. Tam przebywałem przez piętnaście minut, po czym się wynurzyłem.
Konkretnie.
Natomiast <clears throat> na głębokości poniżej stu metrów przebywałem przez dwadzieścia pięć minut.
Nurkowanie na sto metrów już dawno nie jest szczytem ludzkich możliwości, ale nadal drobny błąd może prowadzić do poważnych skutków. To jest historia naszego projektu.
Tak naprawdę ten projekt zaczął się dużo wcześniej, nawet kilka miesięcy wcześniej.
Dużo, dużo wcześniej.
Najpierw urodził się w mojej pustej głowie.
W twojej pustej głowie.
Eee, tak, w mojej pustej głowie się urodził.
Elefante Bianco to pięknie położone, duże i głębokie wywierzysko w północnych Włoszech. Ciężko wskazać początki eksploracji wywierzyska. Prawdopodobnie pierwszych nurkowań na głębokość około czterdziestu do pięćdziesięciu metrów dokonali tutaj nurkowie w latach sześćdziesiątych ubiegłego wieku. sto metrów zdobyto po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku i od tego czasu nurkowie regularnie pogłębiali jaskinie aż do stu osiemdziesięciu sześciu metrów. Najgłębsze nurkowania w Elefante należą dziś do Włocha Luigi Casatiego.
Tutaj, we wczesny zimowy poranek, spotykamy się całą ekipą na parkingu przed wywierzyskiem. W Veneto pogoda jest pochmurna i jest dosyć zimno. Pada deszcz, woda jest wysoka, ale można będzie nurkować. Chcemy sprawdzić się jako zespół i wspólnie z Michałem zrealizować jego najgłębsze nurkowanie w tej jaskini. jedenaście osób i parę ton naszych gratów trzeba przygotować do nurkowania, zwracając uwagę na nie zawsze oczywiste szczegóły.
Za gumkę. I teraz zaczepiam za poręczówkę. To ta gumka jest po to, żeby mi się nie suwał stage po poręczówce, bo jak zaczepicie na poręczówkę okay. sztywno przypiętą, to ona się będzie suwała, a chodzi o to, żeby się nie suwała.
Całość udaje się jednak opanować i bez specjalnych nerwów możemy zacząć działać w wodzie.
Pierwszego dnia projektu e, ja nie nurkowałem swojego nurkowania żadnego, natomiast e, całym zespołem przetransportowaliśmy sprzęt do e, najpierw e, nad jeziorko jaskini, a potem poszczególne zespoły w ramach treningu na swoje przedziały głębokościowe e, deponowali butle z gazami dekompresyjnymi.
Dwadzieścia dwie minuty to od momentu.
dwadzieścia dwie minuty od momentu zanurzenia i prędkość dziesięć metrów na minutę to w sześć
Ale to szybko opada.
To szybko tutaj?
minut.
No tak, to musimy szóstki zostawić.
No tak.
Szybciutko szóstki deponujemy.
No ale macie dwie minuty na dole na czekanie na mnie i to są dwie minuty, które y, macie na poślizg.
Dokładnie.
Pierwsze nurkowania to zadbanie o podstawy. Najważniejsze pod wodą to zawsze mieć czym oddychać, a w jaskini kluczowe jest jeszcze wiedzieć, jak wrócić na powierzchnię. Do tego służy poręczówka. Linka, którą nurek zostawia w wodzie, aby w razie zagubienia się wskazała mu drogę. Poręczówka ciągnie się od samej powierzchni. Ustabilizowana na kamieniach powinna w każdym momencie być w zasięgu wzroku nurka. Na poręczówce zostawiamy, czyli deponujemy, dodatkowe butle, z których Michał będzie oddychał.
Pełniłem tu rolę nurka bezdekompresyjnego, zabezpieczałem nurkowanie od dwudziestu jeden metrów, wobec czego to mnie przypadła niewątpliwa przyjemność targania ton żelastwa na górę i z powrotem.
Dobrane do głębokości butle z gazem będą czekać do następnego nurkowania. Każdy taki stage jest odpowiednio oznaczony i zabezpieczony.
Jaskinia Elefante Bianco zaczyna się w jeziorku. Jeziorko ma dość duże wymiary, bo około trzydzieści metrów szerokości i piętnaście metrów długości. Jeziorko ma głębokość około dwudziestu metrów. Początkowo korytarz ma szerokość osiem do dziesięciu metrów i wysokość dwa metry. Pod kątem czterdziestu pięciu stopni opada do głębokości czterdziestu metrów. Na czterdziestu metrach e, strop gwałtownie podnosi się, natomiast na czterdziestu ośmiu metrach spąg e, kończy się pionową studnią. Studnia ma ogromne wymiary, ponieważ około pięćdziesiąt metrów wysokości. Strop e, tej studni jest na dwudziestu pięciu metrach, a dno studni jest na siedemdziesięciu pięciu metrach. Średnica studni to około dwadzieścia metrów, więc w tym miejscu jaskinia jest naprawdę przeogromna.
Poręczówka i butle depozytowe są gotowe. Na tym nurkowaniu musieliśmy sprawdzić resztę sprzętu oraz przede wszystkim współpracę naszego zespołu. Michał zaplanował nurkowanie poniżej stu metrów. W butlach ma gaz, który pozwoli mu zanurkować maksymalnie do stu czterdziestu metrów. Przed wejściem do wody dokładnie sprawdza sprzęt. Ponieważ jest to nurkowanie solo, Majki zabiera ze sobą oprócz siedmiu butli kilka latarek i kołowrotek do poręczowania. Każdy element jest zdublowany, tak żeby nurek był maksymalnie bezpieczny i miał spokojną głowę. Woda w jaskini ma tylko parę metrów przejrzystości. To naprawdę mało jak na Elefante Bianco. Kilka dni opadów spowodowało, że dużo wody wypływa z wywierzyska i niesie ze sobą osad.
Jaskinia jest obszerna, szeroka i ledwie widać boczne ściany. To utrudnia dalsze poręczowanie. Na głębokości stu dwudziestu metrów Michał osiągnął ciśnienie powrotu w butlach. Stabilizuje poręczówkę i zawraca. W drodze powrotnej czekają na niego zespoły zabezpieczające z odpowiednimi gazami na dekompresję. Pierwszy zespół czeka na sześćdziesięciu metrach, a kolejny na trzydziestu sześciu.
W dnie studni na siedemdziesięciu metrach, siedemdziesięciu pięciu, znajduje się korytarz, który początkowo ma duże wymiary i korytarz pod troszkę mniejszym kątem, ale nadal ostro opada w dół do głębokości około stu metrów. I w tym miejscu ma średnicę kilku metrów oraz robi się bardziej płaski. I tak biegnie do stu dwudziestu metrów głębokości.
Po trzech godzinach witamy się na powierzchni. Wszystko przebiegło pomyślnie, zgodnie z planem i bez awarii. Ostatnim etapem głębokiego nurkowania jest godzinna dekompresja na powierzchni. Koc pomaga się ogrzać, a tlen uwalnia zalegający w tkankach gaz.
Na pierwszym nurkowaniu zostawiłem poręczówkę na stu dwudziestu metrach i miejsce to wydawało mi się początkiem szaftu. W tym miejscu byłem już dwa lata wcześniej i też wydawało mi się ono początkiem szaftu. Szczególnie teraz przy tej słabej widoczności, bo widoczność tak naprawdę była nie większa niż trzy metry tam na dole. Byłem przekonany, że jest to szaft, więc przygotowaliśmy się na głębokie nurkowanie. Na drugim nurkowaniu dotarłem do, do szaftu. E, zacząłem się w nim zanurzać. Okazało się, że po kilku metrach szaft się skończył i, <laughs> i zaczął się płaski korytarz.
Ja cóż, no jestem gotowy, w dobrym nastroju i, i, i zdeterminowany, żeby zrobić jakiegoś fajnego nura. Nie, nie nastawiam się na jakąś cyfrę. Bardziej zależy mi na tym, żeby, żeby przynieść jakieś tam dane z nurkowania.
Kuba, sprawdź, czy świeci ci latarka.
Sprawdzę, sprawdzę. Ja to sprawdzę, jak się będę już ubierał. Mam zapasową.
Jak się będziesz ubierał?
Tak.
To już ostatni dzień projektu. Cała ekipa szykuje się do finałowego, najgłębszego nurkowania.
Tam to, to T jeden, tak? T jeden dwunasta dziesięć.
Tak.
To jest
Wszystkie zespoły miały zaplanowane nurkowania dopasowane do harmonogramu Michała. Dokładny runtime to rozpisane na poszczególne minuty nurkowanie, dzięki któremu można bezpiecznie wykonać długą dekompresję.
Jacek, który tutaj był wcześniej, przedstawiał, jak to miało wyglądać. Każdemu z nas rozdzielił pracę, każdy z nas wiedział, gdzie jest jego miejsce, każdy z nas wiedział, co w którym momencie ma być. Również każdy wiedział z dokładnością co do minuty, kiedy ma się zanurzyć i o której ma być na swoim przystanku, tak żeby zabezpieczać Michała.
Zanurzamy się. W dwóch dwudziestolitrowych butlach gaz pozwalający zejść na sto dziewięćdziesiąt metrów głębokości. Na tym nurkowaniu Michał będzie oddychał w sumie z ośmiu butli z różnymi gazami. Część bierze ze sobą, resztę w miarę postępu nurkowania będzie odbierał z depozytów zostawionych w jaskini.
Jaskinia, mimo iż uchodzi za jaskinię turystyczną, jest zaporęczowana tylko w początkowej partii. Od pięćdziesięciu metrów musieliśmy sami wykonać oporęczowanie. Pierwszego dnia projektu najgłębszy zespół zabezpieczający wykonał poręczówkę do głębokości sześćdziesiąt pięć metrów około. Potem ja następnego dnia od tych sześćdziesięciu pięciu metrów rozpocząłem swoje poręczowanie i podczas tego jednego nurkowania Rozwinąłem około sto pięćdziesiąt metrów poręczowy, zaporęczowałem około sto pięćdziesiąt.
Na głębokości stu metrów, ze względu na ciśnienie, na każdą minutę oddychania trzeba zużyć jedenaście razy więcej gazu niż na powierzchni. Dlatego butla pozwalająca na godzinne płytkie nurkowanie tam wystarcza na około dziesięć minut.
Podczas tego nurkowania na głębokości poniżej stu dwudziestu metrów przebywałem przez piętnaście minut, natomiast na głębokości poniżej stu metrów przebywałem przez prawie trzydzieści minut, więc było to bardzo długie i, i mocno dekompresyjne nurkowanie.
Tak jak na poprzednim nurkowaniu, na przystankach dekompresyjnych czekają na Majkiego nurkowie zabezpieczający. Michał na przystanku pojawia się kilka minut później niż było to zaplanowane. Inni nurkowie zaniepokojeni nie wiedzą jeszcze, co się stało. Każda minuta więcej na stu metrach to przynajmniej kilka dodatkowych minut nieplanowanej dekompresji.
Chciałem jak najlepiej zapamiętać jaskinię i dużo się rozglądałem i coś się stało z moją kryzą, wywinęła się prawdopodobnie czy coś i, i zaczęła nalewać się woda do skafandra. W momencie, kiedy dopłynąłem do, do nurka zabezpieczającego na sześćdziesięciu metrach, miałem już całkowicie zalany skafander i przed sobą jeszcze dwie i pół godziny dekompresji.
Na trzydziestu sześciu metrach Michał pisze w notesie, że skafander jest cały zalany. Normalnie nurek ubrany jest w szczelny strój, który pozwala mieć na sobie ciepłe, suche ubranie. W tym czasie na powierzchni zaczyna padać gęsty deszcz. Reszta drużyny czeka spokojnie. Po kolejnych minutach w zimnej wodzie widać już, że Majki trzęsie się z zimna. Przed nim jeszcze około stu minut dekompresji na kolejnych przystankach. Choć zupełnie tego nie widać, będąc tak zmarzniętym, każde zadanie pod wodą robi się trudne. Zdrętwiałe ręce nie pomagają w odpinaniu i zmienianiu butli, z której oddychamy.
Wraz z upływem czasu byłem coraz bardziej zmarznięty. Wiedziałem jednak, że nie mogę ominąć tej dekompresji. Tak naprawdę nie mogę nawet skrócić dekompresji z powodu właśnie zmarznięcia. I tutaj im, ba- im bardziej byłem zmarznięty, im byłem płycej, tym e, tak naprawdę byłem bardziej niepełnosprawnym nurkiem. Ja pod koniec dekompresji nie byłem w stanie odkręcić gałki zaworu. Zmarzłem tak bardzo, że nie mogłem wyjść o własnych siłach. E, no po prostu byłem na granicy, e, na granicy hipotermii.
Po kilku godzinach w wodzie Michał wynurza się na powierzchnię. Pogoda nie sprzyja, słońce dawno zamieniło się w silny deszcz. Jest styczeń, zimno, a na niebie nie widać przejaśnień. Majki jest tak wychłodzony, że Darek musi mu pomóc wydostać się z wody. Specjalnie w tym celu przygotowaliśmy namiot. Po wyjściu z wody chowa się w nim. Przed nim jeszcze godzinna dekompresja tlenowa na powierzchni. Michał kończy nurkowanie skrajnie wykończony, ale na szczęście bez objawów choroby dekompresyjnej.
Czyli nie miałem jakiegoś ciśnienia na głębokość, ale no to odrobinę się czuję rozczarowany, że, że to się tam tak zupełnie płasko zrobiło i, i nie udało się choć odrobinę głębiej popłynąć. Natomiast no w końcu, w końcu po którejś próbie udało się zrobić kawałek więcej jaskini, no bo tu już byłem trzy razy bodajże w tym miejscu i no za każdym razem gazy nie pozwalały płynąć dalej.
Trzeba z dynamitem trzeba będzie następnym razem.